Jestem Adela Orłowska i jestem reżyserem tego filmiku.
A ja jestem Agnieszka Krukowska i jestem aktorką tego filmu. A to jest właśnie rezydencja marszałka Józefa Piłsudskiego.
Właśnie te miejsce z jednej strony jest otoczone XIX-wiecznym parkiem, a z drugiej strony malowniczym jeziorem Żalosa. Obecnie to znachodzi się Polska Biblioteka, dokąd my i pospieszamy. Mała ciekawostka, że jedna z sal pełni funkcję takiej niby izby pamięci poświęconej marszałku. Już od wielu lat kierowniczką tej przepięknej biblioteki jest pani Leokadia. Właśnie Pikieliszki stało się dla rodziny Piłsudskich miejscem cichego przystania, gdzie rodzina często odpoczywała. Marszałek uwielbiał siedzieć w swoim pokoiku, czytać książkę i spoglądając w okno podziwiać przyrodę Pikieliszek. Bardzo grube mury dworu świadczą o tym, że prawdopodobnie został wybudowany w drugiej połowie XVIII wieku. W 1930 roku terytorium dworku, a także jeziora Żalosa stało się własnością Józefa Piłsudskiego. Między innymi jego żona Aleksandra swoją majętność z Wołynia też przyniosła tu do Pikieliszek, tak mocno kochała te tereny. Do tego pięknego miejsca należał nie tylko park i dwór, lecz także oficyna oraz stajnia. Lecz niestety zostały po jej tylko resztki.
Wszystkich serdecznie zapraszamy do zwiedzenia Dwórka Piłsudskiego.
Do zobaczenia!